Siemandero, z tej strony Gołąbek. Dawno nie było filmu, a filmu z demontażem to nie było bardzo dawno nawet. W jednym z chaotycznych odcinków serii Projekt Chaos mówiłem, że fajnie by było zrobić film demontażowy z tą kamerą, którą widzicie, aby zobaczyć, co ten sprzęt ma w środku i ile można na tym zarobić. Całość to niecałe kilo 400, więc kokosów się nie spodziewam, ale zawsze warto rozkręcić i z odpadu zrobić surowiec. Zgaduję, że też nie będzie to jakiś skomplikowany demontaż, bo tutaj wystarczy wykręcić tę obręcz, która zasłania śrubki. Następnie szybko pozbyć się czterech śrubek. I oczywiście zadziała pierwsza zasada włączonej kamery. Jak się nagrywa, to zwykle nie idzie gładko. Trochę się pomęczyłem, trochę skróciłem, żeby to nie trwało więcej niż pół godziny. I ostatecznie udało się wydobyć tę obudowę. A ściślej mówiąc, niezły kawałek odlewu aluminiowego. Teraz pora uwolnić pozostałe przewody. No, w tym celu wystarczy tylko się pozbyć tych nakrętek. Aluminiowe, nie przyciąga magnes. Czyli wychodzi na to, że w tym sprzęcie stalowy tylko kilka śrubek, a cały odzysk to będzie aluminium i płytki elektroniczne.
Jak również oczywiście przewody. Wystarczy tylko pozbyć się tych końcówek i przewody mix do elektropaki oczywiście można posłać bez zabawy z nimi. Można się oczywiście bawić i wydobyć sobie z nich miedź, ale nie zawsze czas, który na to poświęcisz, jest tego warty. W przypadku tych cienkich chińskich albo w przypadku komputerówki, tak jak tutaj, naprawdę lepiej wrzucić w reklamówkę i oddać w miksie i nie tracić czasu. Tutaj też nic trudnego. Wystarczy poucinać te przewody, kilka śrubek wyswobodzi tę elektronikę. Elektronikę wrzucę oczywiście do miksu zielonych płytek B. A co ekipa z Elektropaki z tym zrobi i jak to sklasyfikuje, to dowiem się już po rozliczeniu paczki. Korzystając z okazji, pozdrawiam serdecznie pana Roberta, zawodowego zbieracza złomu, i dziękuję za tą szeroko zakrojoną akcję promocyjną mojego kanału, którą prowadzi u siebie. Jestem wspierającym kanał pana Roberta. Zachęcam też wszystkich, którzy w przygodach pana Roberta znajdują dla siebie coś wartościowego, również wspierali jego kanał. Nawet się kilka pestek z mosiądzu takich trafi, czyli gram czy dwa nawet do przodu. 4 czy 8 sztuk to niby nic, ale kilo drobiazgów to kilogram.
No i razem z tym elementem elektronikę w tym sprzęcie mam z głowy. A ten kawałek stali to już sobie wyczyszczę poza kamerą. I tak nie ma sensu ważyć każdej śrubki, bo tak naprawdę nie o to chodzi. Jaką właściwie różnicę zrobi kilka gramów stali? Trzeba oczywiście sprawdzić, jaki zarobek na tym demontażu. No ale chodzi głównie o to, żeby sprawdzić tak plus minus. Bo tak jak mówię, 4 śrubki, czy tam 6 w jedną czy w drugą stronę różnicy na pewno nie zrobi. Druga sprawa to taka, że elektronikę mogę sobie teoretycznie policzyć w jednej cenie, a elektropaka mi to policzy też inaczej, bo na przykład zielone płytki, które tu mam, są w przedziale cenowym od 4,50 do nawet 18 zł, więc tak naprawdę wartość tego, co mam, okaże się dopiero na raporcie z podsumowania. A podsumowanie, takie na szybko, przedstawia się następująco. Nieco ponad kilogram aluminium po 5 zł, 5,38.
36 gramów elektroniki liczę po 9, 32 grosze. No i 8 groszy za ten miks przewodów, który zwykle Elektropaka liczy po 6 zł. A następnym razem jakiś większy gabaryt, czyli coś poważniejszego. A tymczasem do następnego i piąteczka.